Czajnikowy.pl. Dobra herbata.
Yerbę można zaparzyć dowolną temperaturą wody poza wrzątkiem, także możemy parzyć chłodniejszą, możemy zalać zimną wodą, a nawet wodą z lodem. Nawet można zasypać kostkami lodu i spijać tylko to, co się roztopi. To jest wtedy terere, zimna yerba. Ona często jest podawana w guampa. To jest kolejne naczynie do picia yerba mate, które jest wykonane z bawolego rogu albo z kopyta. Także no, tego nie polecamy na ciepło, ponieważ smak nie jest zbyt dobry. No, to jest <laughs> po prostu tkanka przypominająca paznokieć. Można yerbę zalać sokiem, wtedy to jest mate de ruso. Można zalać ciepłym mlekiem, wtedy mamy mate de leche. Można ją posłodzić. Oryginalnie w Argentynie słodzi się listkami stevii, czyli rośliny, która zawiera dużo no, cukrów. To nie są chemicznie cukry, ale no, jest bardzo słodka w każdym razie. W Polsce jest trochę z nią jeszcze problem, ale możemy używać cukru jak najbardziej, możemy dodawać mleka, możemy przyprawiać jak nam się żywnie podoba. Yerba mate jest bardzo wdzięcznym materiałem do eksperymentów. Można spotkać wiele różnych mieszanek, gdzie do yerby są dodane różne przyprawy, dodatki, owoce, kwiaty, aromaty. Wszystkie są bardzo wtedy udane i no nie każdemu odpowiada smak yerba mate, ponieważ jest dość specyficzny. Albo się go kocha, albo nienawidzi. No, a dla tych, którzy powiedzmy nie do końca się zakochali w tym smaku, dla nich są właśnie <laughs> mieszanki aromatyzowane, gdzie smak ten jest troszeczkę złagodzony dodatkiem różnego rodzaju przypraw, owoców, korzeni niejednokrotnie. Sama yerba mate również występuje w kilku rodzajach. Mamy na przykład yerba mate paloną. Jest to taka czarna, ma lekki taki posmak, lekki posmak kawy zbożowej. Jest palona tak jak kawa. Zwykła zielona yerba mate również występuje w różnych wersjach. Wybierając sobie swoją pierwszą yerba mate, należy zwrócić uwagę na oznaczenia. Bardzo często są to oznaczenia w języku hiszpańskim, które no nie dla wszystkich są zrozumiałe, także postaram się troszeczkę to przybliżyć. Mamy przede wszystkim dwa słowa, elaborada i despalada. Co to oznacza? Gdy widzimy na yerba mate na paczce napis elaborada, oznacza to, że ta yerba jest przepłukana. Chodzi o to, że ma mniej pyłu. Nie zawiera tyle pyłu, co despalada, ponieważ despalada jest bardziej pokruszona i właściwie nic nie jest z nią robione poza tym, a nie jest poddana żadnym procesom oczyszczania, filtrowania. Yerba mate elaborada jest właśnie przepłukana, przez co zawiera mniej pyłu, co widać na przykład w zwykłym słoiku. Gdy potrząśniemy, nie widzimy tyle tego pyłu, a gdy weźmiemy jakąś yerbę bardziej pylastą, po potrząśnięciu widzimy wręcz chmurkę pyłu, który się unosi ze słoika.
To zależy już, co kto lubi, jak kto woli. Kolejne dwa słowa ważne, sin palo i con palo. To również pojawia się na opakowaniach yerba mate. Oznacza to zawartość gałązek, ponieważ wszystkie cenne rzeczy, które chcemy z yerby wyciągnąć, znajdują się w listkach. Tyle, że same listki troszeczkę zalepiają bombije. Stąd jako wypełniacz dodaje się tam gałązek yerba mate, które nie zawierają tych wszystkich substancji, o które nam chodzi, ale poprawiają nieco techniczne walory. <laughs> Łatwiej się po prostu pije. No i właśnie con palo to jest yerba, która zawiera te patyczki. Sin palo to jest yerba bez gałązek, czyli same liście, 100% liści, 100% yerby w yerbie. Jest bardziej uciążliwa do picia, troszeczkę ma też inny smak, no to trzeba sobie po prostu wszystkiego skosztować. Spotkać możemy też yerby oznaczone słowem con hierbas, czyli z dodatkiem ziół. No to już są oczywiście yerby aromatyzowane, gdzie po prostu dodano najczęściej mięty, cedronu, boldo, przeróżne zioła, które powszechnie występują w Argentynie i innych krajach, które produkują yerba mate. To wszystko, co chciałem Wam o yerba mate na razie powiedzieć. Jeśli uważacie, że do czegoś się to przyda, jeśli podoba Wam się ten program, lajkujcie, piszcie komentarze. Jeżeli macie jakieś pomysły, co chcielibyście zobaczyć w następnych odcinkach, również piszcie o tym w komentarzach. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia przy yerbie.